Hej, cześć, siemanko, z tej strony TheMasterPL Game, a to kolejny odcinek z Grand Theft Auto 5 i dzisiaj wam pokażę jakby taki poradnik, gdzie można znaleźć tak zwany pilot, czyli jak się zmienić w zwierzę w GTA 5 bez niczego. I to się gdzieś tutaj w tym miejscu znajduje. O, jak widać. O, tutaj gdzie teraz stoimy. O. I tutaj trzeba normalnie wziąć taki duży samochód, żeby tam wejść, nie? Jakby taki autobus. A ja nie mogę znaleźć. O, tutaj. Pod to trzeba. Kurde. Tutaj po prostu trzeba takie duże auto. Nie wiem, czy nie pójdzie coś tak, poczekajcie. O, wejść. Nie pójdzie. To musicie na przykład taki autobus znaleźć i wtedy na to wejść. O, na to co teraz skoczyłem. Ja użyłem kod, bo ja nie mogę znaleźć. Kurde, no nie umiem doskoczyć. Ja jakieś auto dostawię, żeby było łatwiej. A w sumie jak tu przyleci jakieś ciężarowe, to mogę wam pokazać ciężarowym. Ale dobra, nie ma to nie ma. Okej, robimy. Co to było? Czy nas policja goni? Nie wiem, czy jak nas policja goni, to powinien działać.
Citizens reporting a 503 on Magellan Avenue.
Kurde, no. No kurde, no nie wiem, mamy jakiegoś pecha zawsze. No ja pierdzielę, co to ma być? Jakiś... Aha, lol. Bug.
Citizens report 415 on Magellan Avenue.
Wytyfy. Okej. I pilot się znajduje, o, tutaj to drzeweczko to jest, o. O, widzicie? Tutaj w tym miejscu, tutaj się wchodzi na to, jak wam mówiłem, o. I to się tutaj znajduje, o. I to nie musi być serwerem, to możecie robić kim chcecie, ok. I używamy. I ciekawe, w jakie zwierzę się zamienimy. I on się teraz naćpał, a my będziemy jakby takim zwierzętem. O,
Wow.
ja cię.
Wow. Look at that.
Naciśnij leć blisko ziemi, aby wylądować.
This is a good buzz. How to do this again.
Uuu, czekajcie.
This is amazing.
Bum.
I wish I could shit on someone.
Kupa. Kupa.
Why do I want to eat fish?
I don't like fish.
Kupa.
I like people.
Kupa.
I mean,
Kupa. Kupa. Uuu. Kupa. Tylko bombardujemy go. Kupa. Tu mamy pierwszej osoby, okej. Kupa. Kupa. Ja ci tutaj mogę srać tutaj. A jest mapa, lol. Co to jest? Kupa. Kupa. A cicho, a możemy... Cicho, trzeba wylądować. Chcę sprawdzić, czy możemy autem jeździć, lecieć, <laughs> lecieć. Kurde, aha, bo tu nic się poruszać chyba. Idzie, ale kurde, ale szybki on jest. Aha, chyba to są do... Ale on dziwnie chodzi. No, wsiadaj. Nie idzie, okej. A pływać możemy? A i właśnie chcę jeszcze wykonać nasze zadanie bojowe, obsać człowieka. O, jak tyle? Ja nie umiem tym latać, nie. Kupa! Zrobiłem kupę, nie. Bum! Aha, wolnałem. A, to jeszcze chcę latać. Fajnie się robiło kupę. A tutaj się znajduje 27 pilotów. Wow, nie wiedziałem. Serio. No to co? Jeszcze wam raz pokażę ten punkt, gdzie to się znajduje. O tu. Tu w tym miejscu, koło fryzjera się tutaj i koło plaży znajduje to miejsce. No co? Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli subskrybuj, to proszę, żebyś mnie zasubskrybował oraz do lajkowania moich wszystkich filmików oraz do pisania pozytywnych komentarzy.
I oraz do udostępniania, bardzo cię proszę. Oraz jeszcze raz przypominam o konkursie z Hero 0 na PL 14 ze 147 levelem i wyniki będą w poniedziałek. No to co? No to na razie i piona.